Stowarzyszenie Złoty Krzyż miało tą przyjemność brać udział w organizowaniu uroczystości otwarcia zrekonstruowanego grodziska, zorganizowano z okazji zwieńczenia wartego 12 milionów złotych projektu TUM, Perła Romańskiego Szlaku Ziemi Łęczyckiej, tworzonego we współpracy z Muzeum Archeologicznym i Etnograficznym w Łodzi i przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego. Grodzisko w Tumie pod Łęczycą to jedno z niewielu miejsc, gdzie można dotknąć drewnianej wczesnośredniowiecznej Polski. Uroczyste otwarcie zrekonstruowanego grodziska i z tej okazji przy współpracy z Urzędem Marszałkowskim oraz Muzeum Etnograficznym w Łodzi stworzono jedną z najciekawszych wczesnośredniowiecznych atrakcji na terenie województwa łódzkiego. Łęczyca i Tum to miejscowości, które odegrały ważną rolę w państwie Piastów. W 1180 roku gród w Tumie oraz romańska kolegiata Najświętszej Marii Panny i Świętego Aleksego były miejscem spotkań dostojników kościelnych oraz książąt piastowskich, w tym Kazimierza Sprawiedliwego. Z kolei w połowie XIV wieku rozpoczęto na lewym brzegu Bzury budowę Zamku Królewskiego, głównego punktu nowego miasta Łęczycy. Zdaniem archeologów i historyków grodzisko, kolegiata i zamek stanowią unikalny w skali Polski zachowany krajobraz dziedzictwa kulturowego. W latach 2009-2011 w bliskim sąsiedztwie tumskiej kolegiaty prowadzono na szeroką skalę wykopaliska archeologiczne, podczas których odkryto m.in. bramę, co później stało się impulsem do zgłoszenia pomysłu o to, żeby odbudować przynajmniej w części średniowieczne grodzisko. Muzeum Etnograficzne przygotowało projekt rekonstrukcji Łęczyckiego Grodu od połowy XIII wieku do połowy XIV wieku, więc to jest okres schyłkowy już istnienia grodu, dlatego że na przebadanym obszarze wspólnie z architektami, projektantami zaplanowano wygląd bramy otwartej, bramy opartej o dokumentację archeologiczną innych elementów mostu, konstrukcji wałów, jakie znaleziono i odkopano w czasie badań archeologicznych. Dzięki badaniom wiadomo, jak wyglądała brama grodziska i prowadzący do niej most, fosy, wieża na Majdanie oraz studnia. Te elementy zostały odtworzone w najbardziej zbliżony sposób, w jaki nie stworzono we wczesnym średniowieczu. Między innymi zastosowano metodę ociosywania drewna, praktykowanych jeszcze przez ówczesnych cieśli z przełomu XIII i XIV wieku. Cała inwestycja kosztowała 12 milionów złotych.
Wykopaliska prowadzone na terenie Grodziska dostarczyły wielu cennych zabytków, z których najbardziej niezwykłym okazał się pierścień księżnej Salomei. To nazwa potoczna, bo nie wiadomo tak naprawdę, do kogo należał ten klejnot. Być może <laughs> należał właśnie tutaj do rezydującej w Łęczycy wdowy po księciu Bolesławie Krzywoustym. Jak można przeczytać w muzealnych opracowaniach, wielokątny srebrny pierścień został odnaleziony w Grodzisku Tumskim na początku badań w 2009 roku i jest wyjątkowy nie tylko w skali ogólnopolskiej, ale wręcz europejskiej. Znajduje się na nim inskrypcja łacińska składająca się z 33 liter. Napis głosi: Tot vivas Felix quot vivit tempora Phoenix, czyli obyś żył szczęśliwie, ile czasu żyje Feniks. Księżna Salomea będzie też patronką szlaku pieszo-rowerowego, który ma połączyć Łęczycki Park z Grodziskiem i archikolegiatą w Tumie. Trasa pierścienia księżnej Salomei jest jednym z kroków do stworzenia kompleksu, który ma przyciągać turystów średniowiecznymi zabytkami. Plany zabudowania pawilonu prezentującego średniowieczne dziedzictwo tych okolic ma także Łódzkie Muzeum Archeologiczne i Etnograficzne. Według archeologów dawny Gród Łęczycki, Grodzisko Tumskie to miejsca ściśle związane z początkami Polski. W dobie państwa Piastów pełniły rolę grodu książęcego i kasztelańskiego. Zgodnie z przekazami Galla Anonima na początku XII wieku pełniła funkcję również stolicy państwa, co potwierdzałyby badania archeologiczne na Grodzisku Tumskim, przeprowadzone jeszcze wcześniej przez oddział Instytutu Historii Kultury Materialnej PAN w latach 1948-1959, a w szczególności potwierdzone przez wznowienie tych badań w latach 2009-2011 przez Muzeum Archeologiczne i Etnograficzne w Łodzi. Jak budowano gród w Tumie? Gród w Tumie powstawał w konstrukcji skrzyniowej z charakterystycznymi wałami. Następnie w X wieku dobudowano kolejne wyższe wały o konstrukcji już przekładniowej. Na nich zbudowano kolejne, jeszcze wyższe wały o wysokości 5,5 metra. Prawdopodobnie po pożarze w drugiej połowie X wieku na miejscu tych wałów powstawał zupełnie nowy gród z jeszcze wyższymi wałami o wysokości 8 metrów. Rola ośrodka grodowego była kluczowa ze względu na styk szlaków wodnych łączących tutaj zalewy Wisły i Odry. Kolejny okres istnienia grodu to faza kasztelańska, datowana prawdopodobnie między 1259 a pierwszą połową XIV wieku, kiedy gród opuszczono i przeniesiono się do zamku w Łęczycy.